Co skrywa święta budowla w Rennes? Jakie znaczenie miała kula umieszczona nad krzyżem, która strzelała iskrami? Czy prawdą jest, że Jehoszuach miał brata bliźniaka o imieniu Tomasz? Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. W 1858 roku pewien człowiek był oszołomiony przekazem uzdrawiającej energii, który miał miejsce w słynnym centrum uzdrawiania w Lourdes. Chciał przenieść to samo doświadczenie do Rennes, dlatego na zewnątrz kościoła zbudował Kalwarię. W kształcie czworościanu lub trójkąta w centrum Kalwarii umieścił krzyż z dużą kulą na szczycie, z której strzelały złote promienie. Oczywiście ta wyjątkowa kula dawno zniknęła. Kiedy drzwi do kościoła zostają otwarte, otacza człowieka coś, co trudno wytłumaczyć. Każdy, kto spróbuje przeczytać tę kamienną księgę od deski do deski, dozna zawrotu głowy, który każe mu przestać chodzić do kościoła. Wielu badaczy wie, że księga ma być przeglądana pobieżnie, przeżuwana, wchłaniana podświadomie jak biblioteka. Księga oczywiście to porównanie do kościoła zbudowanego w Rennes. Każdy, kto chce pojąć to, co ma przed sobą, swoją uwagę kieruje naprzód kościoła, aby przyjrzeć się obrazom Józefa i Maryi umieszczonym po obu stronach ołtarza, a każdy z nich trzyma bliźniaka. Legenda głosi, że Jehoszuach miał brata bliźniaka, prawdopodobnie Tomasza. Niektórzy uważają, że Leonardo da Vinci namalował bliźniaka Jezusa w swoim słynnym obrazie Ostatnia Wieczerza. Warto tutaj zaznaczyć, że Da Vinci był wielkim mistrzem zakonu Syjonu. Tak więc można się zastanawiać, czy poprosił Sauniera księdza, który odnalazł jedną ze skrytek templariuszy pełną bogactw, aby podtrzymał to bliźniacze przesłanie również tutaj. W swojej fascynującej książce The Templar Revelation, Objawienie Templariuszy, Lynn Picknett i Clive Prince wskazują, że centralnym punktem kompozycji obrazu Da Vinci jest kształt, jaki tworzą razem Jehoszuach i tajemnicza kobieta, gigantyczne rozpostarte M. Czy ta kobieta to Maria Magdalena? M to znak zodiaku Panny, dziewicy, która pierwotnie była Izydą. Czy M odnosi się do szkoły tajemnic Izydy? W alfabecie hebrajskim centralną literą jest M. Mem oznacza wodę, szczególnie wodę matki. W języku irlandzkim mem nazywa się mwin. Win to przedrostek wino, czyli wino.
Litera M reprezentowała również Omphalos lub Omphalos, skoncentrowaną esencję matki. Omphalos to także pępek, matryca, Delphus, macica, środek ziemi, gdzie Jehoszua umarł dokładnie w miejscu, gdzie kiedyś rosło drzewo życia w pierwotnym ogrodzie. Czy Leonardo umieścił tam M jako odniesienie do swojej głębokiej wiedzy o misteriach błękitnych jabłek? Gdy rozważa się to pytanie, można dostać pewnego olśnienia. To nie Józef i Maria są przedstawieni z przodu kościoła. To Jehoszuach, Maria Magdalena i ich bliźniacze dzieci. To twierdzenie jest szokujące i powalające, ale pamiętać należy, że taka jest prawda, o ile ukrywana jest przez kłamstwo. Po lewej stronie znajduje się statua Jana Chrzciciela chrzczącego Jehoszuę. Dziwnym trafem Jan chrzci Jehoszuę srebrzystą muszlą, a nie przez całkowite zanurzenie w wodzie. W każdej głowie badacza w tym przypadku już zaczynają się odzywać alarmy. I tak samo jak dziecięca rymowanka Mary, Mary, przekorna, jak rośnie twój ogród, srebrne dzwonki i muszle sercówek i śliczne dziewczęta w rzędzie. Piękne panny to znane z legend Syreny lub Marii Dziewice istoty mądrości będące pół ludźmi, pół rybami. Matką wody Marii, których śpiew toczył muzykę siedmiu niebios. Dla wielu mimowolnych obserwatorów ta scena jest absolutnie dziwaczna. Dlaczego Jan chrzci Jehoszuę srebrną muszlą, zamiast całkowicie zanurzyć go w wodzie? Co to jest ta srebrna muszla? Czy może to mieć coś wspólnego z zakazaną mądrością uzdrawiającą białego metalu antymonu, której upadłe anioły nauczyły ludzkości? A może to palat? Nazwa kolumny westalskiej Amoru, który jest również srebrzysto-białym metalem. Czy ta muszla może być symbolem magicznej rtęci kowali i alchemików, która zamieniała ołów, czyli nieczyste dusze, w złoto czyste dusze? Czy Jan faktycznie inicjuje Jehoszuę w jakimś sekretnym procesie alchemicznym, który sprawia, że ogród w symbolice przedstawiający duszę rośnie? Patrząc dalej na tą kamienną zagadkę, analityk widzi, że Jehoszua kuca w tej samej pozycji co diabeł, tylko odwrócony. Jehoszua wpatruje się w szachownicę. Jehoszua i diabeł to lustrzane odbicie siebie nawzajem, grając w szachy. O co chodzi? Jak to zrozumieć? Starożytne kościoły Francji kryją bardzo dużo tajemnic. Być może tam ukryła się prawdziwa nauka gnoza.
Warto przyjrzeć się pięknemu freskowi na tylnej zachodniej ścianie. Jehoszua jest przedstawiony stojący na szczycie góry. U jego stóp leży worek zboża. Ten worek zboża skrywa interesujący materiał do przemyśleń. Pergamin Sion zawiera dwa słowa: REDIS BLES. Jedną ze starych nazw Rennes-le-Chateau jest Redis, a Bles to po francusku zbożowe. Jest to również francuski slangowy termin oznaczający złoto. Czy to przysłowiowy worek złota na końcu tęczy? Obraz zatytułowany jest Góra Błogosławieństw. Znany jest również jako Terrain Fleuri, kraina kwiatów. Nazwa, która kojarzy się z ogrodem, przedstawia Górę Błogosławieństw, gdzie Jehoszua wygłosił swoje słynne kazanie na górze, czyli swoje 8 duchowych błogosławieństw. Oto one, warto sobie je przypomnieć. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni będą nazywani synami Bożymi. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Kazanie na górze miało rzekomo odbyć się nad jeziorem Genezaret, rajem. Jednak obraz w kościele Marii Magdaleny jednoznacznie umiejscawia to wydarzenie na klifie, niedaleko Rennes. Jehoszua stoi na wzgórzu pokrytym kwiatami. Dokładne miejsce to szczyt wzgórza na wierzchołku pentagramu wyizolowanego przez Henry'ego Lincolna. Teoria ta jest taka, że Jehoszuach stoi u źródła bogactwa M. Insterium związanego z Rennes. Myśli o tym, co można tam znaleźć, tują badaczom przez ich głowy. Kiedy się wychodzi z kościoła, uwaga obserwatora skupia się na odrażającym diable w zielonej szacie stojącym w drzwiach. Ma on zaledwie 120 centymetrów wzrostu i wpatruje się w czarno-białe płytki na podłodze kościoła, podobne do szachownicy w świątyniach masońskich. Za życia Sauniera miała ona 64 pola. Płytki są ułożone jak szachownica i zorientowane według czterech stron świata. Kiedyś ten portier w zielonej szacie trzymał w prawej ręce płonącą pochodnię.
Umieszczenie posągu diabła w kościele byłoby zabójcze dla kariery większości księży. Jednak mówimy tu o mitologii chrześcijańskiej, która ma ogromną wartość we współczesnej ezoteryce. Sauniere naprawdę strzelił sobie w stopę, kiedy umieścił tu tego, no, może nie diabła, ale czy pana? Kiedy wyciekła wieść o tym, co Sauniere tu zrobił, w okolicy zawrzało od spekulacji, że być może jest w zmowie z diabłem. Jednak kiedy się przechodzi obok niego, wszystko, co można pomyśleć, to to, że ma jakieś tajemne historie do opowiedzenia. A może jest tutaj strażnikiem i ma za zadanie odstraszać od ukrytej tajemnicy? Przewodniki turystyczne powiedzą, że uważa się go za boga natury, Pana. Można samemu sprawdzić, że ten zielony stwór to diabeł. Jego historii należy unikać za wszelką cenę. Lucyfer, Pan, Ozyrys i Asmodeusz, budowniczy świątyni Salomona według legendy judaistycznej. To kilka z jego imion. Dlatego każdy chrześcijanin, słysząc słowo Pan, i nie ma tutaj tłumaczenia, że w kontekście dobrego Boga, powinien wiedzieć, że chodzi tutaj o diabła. Boga Ojca nie nazywa się Panem, chyba że tak twierdzi przewrotna diabelska liturgia. Diabeł krzywi się, jakby dźwigał ciężar świata na swoich ramionach jak Atlas, od którego została nazwana Atlantyda. W rzeczywistości jest to kropielnica na wodę święconą z czterema aniołami na szczycie. Patrząc w cztery strony świata, aniołowie ci stoją na inskrypcji. Pod tym znakiem, zamkniętym krzyżem słońca, zwyciężysz go. Ten zamknięty krzyż słońca to znak Kaina i Rosis Crucis, różany krzyż światła. Bardzo dużo symboliki. Ktoś, kto jej nie zna, pogubi się i stwierdzi, że to jakaś herezja. Słowo himle, mówią badacze z Rennes, zostało dodane do tego starożytnego wyrażenia, aby uzyskać zdanie, które zawiera 22 litery. Co jest takiego specjalnego w mitologii chrześcijańskiej? W upewnieniu się, że zdanie ma 22 litery? Tutaj nie jesteśmy do końca pewni, gdyż 22 to liczba liter w alfabecie hebrajskim, który kończy się na T lub Tau, czyli na krzyżu. 22 to liczba rozdziałów w Księdze Objawienia. 22 jest liczbą wielkich arkanów w tarocie egipskim. 22 to liczba liter w oryginalnym alfabecie celtyckim. 22 to liczba stopni prowadzących na taras na szczycie Tur Magdala. 22 to liczba blanków na Tur Magdala. 22 to 2 razy 11, czyli dwie jedenastki zwrócone do siebie.
22, 22 to rozdział i werset w Księdze Liczb, który opowiada historię Balaama, który zabrał osła tam, gdzie Bóg go ostrzegł, by tam nie szedł. W rezultacie zapłonął gniew Boży i anioł pański stanął na drodze przeciwnika, szatana przeciwko niemu. Imię Balaam jest używane jednak w Talmudzie jako synonim Jehoszuy. 22 to liczba liter transkrypcji krzyku Jehoszuy z krzyża. Eli, Eli lamach sabatchani. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Krzyk ten jest lepiej znany jako Eleleu lub Halleluja. Okrzyk bojowy Boga, który miał wywoływać panikę wśród jego wrogów. 22 to numer psalmu, którego pierwszy werset zaczyna się od tego okrzyku. Psalm ten wspomina również o rzucaniu losów, o szaty Jehoszuy. 22 to miara obwodu koła o średnicy równej 7. Proporcja ta znana jest jako pi, liczba dziesiętna, której nikt do tej pory nie zdołał ustalić, ponieważ sięga ona nieskończoności. 22 stycznia to dzień, w którym zmarł Sauniere. Obecność tego diabła w kościele przed wejściem do niego czyni go miejscem najświętszym dla diabła. Niestety tak to wygląda. Jednak czy jest on ostateczną postacią zła? Można w to wszystko wątpić. Jednak on wydaje się być odpowiedzialny za dostarczanie kosmicznej wiedzy, być może nawet wskazówek do Nibylandii. W biblijnych i żydowskich opowieściach jest nazywany Midraszem, strzegł skarbu króla Salomona, który był ukryty w jaskini i prawdopodobnie jest ukryty do dnia dzisiejszego. Czy umieszczenie tego diabła przez Sauniera przy wejściu do kościoła Marii Magdaleny sugerowało, że skarb świątyni Salomona znajduje się tutaj? Inną wersją tego diabła jest Faneseros. W micie przebił zasłonę czasoprzestrzeni i wyskoczył z kosmicznego jaja. Tak jak w przedstawieniu jest widoczny jako rozdwojony, niczym Jehoszuach i diabeł, i owinięty w węża. Trzyma piorun w jednej ręce, a różdżkę cudów w drugiej. Wyłania się z wnętrza muszli morskiej, z której buchają płomienie. Na jego piersi znajduje się maska lwa. Również jako Panes lub Aion jest władcą wieków i święcącym. Tak naprawdę Pan lub Panes zasługuje na bliższe przyjrzenie się. Urodzony z nogami w kształcie kopyt, rogami i brodą kozła. Pan miał być tak brzydki, że matka porzuciła go po urodzeniu w górskich lasach. Dlatego jest przede wszystkim bogiem lasów i pastwisk. W rzymskim kulcie Mitry Chnoubis był nazywany kosmokratorem i przedstawiany jako Panes. Jego imię oznacza objawiciel. Ale czego objawiciel? Uważa się również, że Pan był kapłanem, królem Atlantydy, którą Majowie nazywali Tula.
Tule to inna nazwa Tuli i pochodzi od greckiego słowa tolas, oznaczającego czarną ziemię, a także innej nazwy Egiptu. Mówi się, że Pan nawiedził gaje Arkadii, Atlantydy, Tuli, bawiąc się grą na flecie i wywołując przerażenie i panikę u podróżników bez wyraźnego powodu. I żeby tu od razu rozjaśnić pewną kwestię, pochodzenie słowa panika pochodzi od imienia Pan. Pan oznacza wszystko. Wszystko, co dziwne. Być może nie jest to aż tak dziwne, gdy uświadomimy sobie, że Jehoszuę nazywano czasami Jezus ben Panter lub Jezus syn Pantera. Mistycy uważają, że to imię jest grą słów greckich. Znów mamy słowa Pan i Teos, oznaczające wszystkich bogów. Jak widać, dojście do prawdy nie jest proste. Jest ona ukryta za zasłoną dziwnych słów, znaczeń, ale nie jest nie do odgadnięcia i nie jest z pewnością wymysłem pastora, tudzież kaznodziei lub też księdza odklejonego od rzeczywistości religijnych. Sauniere, żonglując mitologią chrześcijańską, chciał nam przekazać bardzo ważną wiedzę, tajemnicę, którą niewielu potrafi rozszyfrować. Ale czy uważna praca nie doprowadzi do rozwiązania tej niesamowitej zagadki? Faktem jest, że to wszystko, co widzimy w tym kościele, obnaża kłamstwo. No bo taka jest prawda, odnosząc się do symboliki chrześcijańskiej. Prosta, czysta i nieskażona kłamstwem.